Siema, ja jestem Florsen i witam was w kolejnym odcinku z gry Half-Life. Oczywiście widzimy się jak zwykle po krótkiej przerwie, bo jestem leniwym... Jak tu się określić? Leniwym fają, sejwa. Jak widać, skończyliśmy w trochę niezbyt przyjemnym miejscu. No, jakoś pod wodą. Nie czuję się tu zbyt komfortowo. Więc no co? Yy, przydałoby się stąd jakoś wydostać. A jak? Nie mam absolutnie pojęcia. Znaczy, już mam pojęcie. O kurde, otworzyłem jakieś drzwi. Yy, I słyszałem już jakieś niepokojące mnie dźwięki, ale mam nadzieję, że to tylko były zamknięte drzwi. Mogę po tym iść? Yy, nie mogę. A przeskoczyć tego nie wydaje mi się, żebym dał radę. Mm, nie jestem mistrzem parkura w tej grze, więc no. No, ogólnie to serio sorry, że znowu postanowiłem, że przez jakiś długi, długi czas nie będę nagrywał. Więc no. O kurde, drabina tu jest jakaś. I co mi ta drabina da? <laughs> Nie zgadniecie co, absolutnie nic. Mogę sobie na nią na przykład wejść. Ty. A... Jezu, te drzwi walone, co brzmią jak jakiś, kurde, potwór. Nie no. Z tego nie skoczę? Serio? No. No, no. Nie no, bym musiał może jakoś na... Nie, dobra. Nie będę prób... Czemu ja muszę te drzwi uderzać? Bruch. O kurde, czemu to jest na, ze... na wierzchu teraz? Co jest? Mhm. Mhm. Ziomek ma we mnie wyjebany, po prostu sobie wpierdala jakiegoś żołnierza. Te! Paruwo! No. Kuźwa, ale to epilepsji można dos... Dobra.
Ktoś jeszcze chce się bić z Florsenem? Nie? To bardzo dobrze. <laughs> Och, leczenie, moja ulubiona rzecz. Dobra. Oczywiście zapisujemy gr- gierkę. I co, jesteśmy w takim oto miejscu teraz. I co mogę tu zrobić? Mogę na przykład skoczyć tam. Dobra, zapiszę sobie tu gierkę i skaczemy. Gdzie my jesteśmy? Mogę na to wejść? No, powoli, ale mogę. Dobra. Tutaj jest zejście. O, oj! Coś się ładowało. Stawę gamę. Oj tam, oj tam, trochę mi brakuje powietrza, tylko to przecież nic takiego. Co nie? No! Odwalcie się ode mnie, szczury. Kurde. Mogę tu przejść? Dziękuję. Okej, słyszę miliard dźwięków. Ja cały czas byłem pod wodą. O Jezusie. No to to może być kolejny taki bardzo ciekawy level, muszę powiedzieć. Bo jakieś durne chomiki mnie tam zjadały. Czemu ta szafa tak... No co za głupie gówno, za przeproszeniem. Nie w tą stronę, tylko... Yy, się zgubiłem? No już mi tlenu brakuje, że co? Chwila, ja, ja tu byłem przed chwilą. Chwila, szedłem tu. No, o tutaj jest wyjście. Z tego klaunowiska. Kurde. Ty, wyjście jakieś. Co jest? Byłem tutaj? Nie wiem. Możliwe, że byłem. Eee...
Wiem tyle. Nie było mnie tutaj. Kurde, Likitungiem zostaw mnie, bo tu jest jakaś... Kurde, kolejna gra z... Od Valve, gdzie jest jakaś sperma, kurde. Tylko że ta sperma mnie się do mnie przyczepia. Znaczy, co? O, cześć doktorku.
They said it was hauled from the Challenger Deep, but I'm positive that beast never swam in terrestrial waters until a week ago.
No.
There's a tranquilizer gun in the shark cage, but I'm not sure it would work on this species. You're welcome to try.
Mm, zrozumiałem chyba, że muszę coś z tej klatki. Jeśli dobrze słuchałem. Dobra, Sawę gamę. Kurde, kusza? Po co mi ta kusza? Yy, do... Jak to gówno pływa, za przeproszeniem. Odpierdziel się ode mnie. Kurde, co jest? Ty, ja się uduszę? Dobra, oddusiłem się. Dobra, gówniaku. Chcesz się napierdzielać ze mną? Mam kuszę. Le kuszę mam. I co mam zrobić? Dobra. Polujemy na rybcie. Kurde. No. Yy. Dobra, rybcia, chodź tutaj. Kurde, kurde. O kurde, Likitungu, zostaw mnie. Czekajcie chwilę, bo mam tu solówę z rybką.
Automatic medical systems.
Ym. Solówka z rybką nie zadziałała jednak, proszę państwa. No dobra, zapadnij się. Odpierdziel się ode mnie, rybo. Kurde, mam ją ubić? Czy co mam zrobić? Kurde.
Dobra, dostała. I co dalej? Nie wiem, okej. O, o, kurde. Rybko, wyłaź, wyłaź tu. Tak, po prostu nie wiem, co mam zrobić i... Kurde, co za kusza dziwna. Chwila. Ona dziwnie strzela. Jezusie, to nie jest... O, widziałem rybkę. No wyłaź na powierzchnię. Nie wiem, czy ją trafiłem. Dobra, jeszcze jeden raz i pójdziemy. Kurde. Rybko. Może bardziej konwencjonalne metody. W postaci r- sz- pistoletu, a nie kuszy jakiejś, kurde. Kto z kuszy korzysta? Dobra, dostał, dostała rybka. Kurde. Doktorku.
Lead the way.
Y, nie pomogłeś mi, doktorku. Tyle chcę ci tylko powiedzieć.
I refuse to go another step.
Ta? Przepraszam. Nie no, bo nie rozumiem, co mam zrobić. Mam rybkę ubić? Dostałem się gdzieś indziej na przykład za to. Dobra, ale co do rybki postrzelałem, to moje, kurde. Jest ta ryba tu? O, jest! Kurde. Jeszcze. Ej, to dobra miejscówka, żeby na nią kampić. No, rybka. Zacznijmy od tego, że ona jest tak zlagowana, że mój Boże. Hmm, dobra. Czyli to tu prowadzi? Tyle się dowiedziałem. Wolę zapisywać co chwila. Mhm. O ja pierdzielę!
Warning. Vital signs critical.
Nie, new game. Bym zakończył tą serię wtedy. Bym kliknął new game. Jeszcze nad pytaniem dnia muszę się zastanowić. O, nie wiem. Mm. Hmm. Hmm. To jest kam. Dużo kam. Kuź. Co jest? Co za skurwiol mały. Kuźwa. Don't mind me, rybko. Jak ja z tego frajera nie dostałem, to nie wiem. Hmm. O, jaka jest wasza ulubiona seria gier? Jezu, tu są dwie rybki. Bo u mnie to... W sumie nie wiem, jaka by mogłaby... Albo... O, jaka jest wasza ulubiona gra taka do oglądania po prostu? Że nie do grania, tylko że oglądacie ją, bo u mnie to będzie szczerze wszystko związane z F N A F-em. Jakoś strasznie lubię oglądać, jak ludzie grają we F N A F-a. Ale nieważne, czy to fan game, czy co. Po prostu jakoś to lubię. A co wy lubicie tak właśnie za grę oglądać po prostu, a nie sami w nie grać? Napiszcie w komentarzu. Dobra. Ile się nagrywa? czternaście minut, to jeszcze... Hmm. Dobra. O mój... O, G-Man! Idol! Nie będę... Dobra, żryć. Kurde. G-Man był, idol, wuja był, wrócił. Dawno wuj w sumie nie było. Więc no. Generator control. Co mi to da?
Nie wiem, włączyłem to dla beki. Sobie... W sumie nie powiem coś, czegoś takiego robić, ale no. Włączyłem sobie for lols. O, amunicja do kuszy. Nie no, nie opłaca mi się parkouru póki co robić. Nie no, z takiej... No właśnie. Hmm. Generator control. Oj, czyli muszę wejść na górę, dobra. To jest tak głośne, że ledwo siebie słyszę, więc no, beka. Ty. A gdybym tego użył tam, żeby się... Żeby się tam... Oj, zgubiłem słowo. Żebym mógł tam wejść po prostu, o. O. No i elo. Jestem tutaj. Ała, wyjebał mi. Brucha, przed chwilą przeżył tyle strzałów. Frajer. Ale to było wredne teraz, kurde. Jest tu apteczka, ale coś respi tutaj ten śmieciuch jeszcze. Dobra. Co będę się pier... Dobra, snajper Florsen. Kurde, zdychajcie. Ktoś jeszcze chce się napa... napa... O, to doktorek był, dobra.
Gordon Freeman, it is you, isn't it? The science team has been tracking your progress with the Black Mesa security system.
E...
Unfortunately, so is the military. That suit of yours is full of tracking devices. Still, it's better than going naked in this place.
Ehem.
It's cold in there, and you'll have to hurry. It could sap your suit power in a matter of moments. If you're bent on reaching the Lambda complex, then you'll want to keep to the older industrial areas where the security system is full of holes. It's worked for me, so far.
Okej. Wydaje mi się, że to jest perfekcyjny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie również o pytaniu dnia, czyli... O kurde, chwila. Yy... A, e, jaką serię gier albo ogólnie jakie gry lubicie oglądać na YouTubie, a sami w nie nie grać? No i pamiętajcie właśnie o tym pytaniu dnia. Mam nadzieję, że się znowu podobało i widzimy się w następnym odcinku, który będzie... Nie będzie go za miesiąc, <laughs> jak teraz praktycznie, w sumie za luty to było, tylko będzie szybciej. Za trzy tygodnie, na... nie no, żartuję sobie, będzie na pewno szybciej. No i widzimy się kiedyś. Bye bye!